Chcesz nauczyć się, jak korzystać ze sztucznej inteligencji, żeby stać się dziesięć, dwadzieścia, a nawet sto razy lepszą wersją samego siebie? Jesteś w dobrym miejscu, bo w tym odcinku podcastu Marketing z głową przyjrzymy się potwierdzonej badaniami strategii, którą w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku odkryto podczas turnieju szachowego, ale która sięga znacznie, znacznie dalej, bo swoje korzenie ma w mitologii. Zaczynajmy. Cześć, z tej strony Łukasz Hodorowicz, a to jest dwieście trzynasty odcinek podcastu Marketing z głową, podcastu, w którym zajmujemy się klientologią, czyli połączeniem marketingu i psychologii konsumenta. Własną, skoncentrowaną porcję klientologii możesz dostać prosto na swojego maila, wystarczy, że zapiszesz się do newslettera Marketing z głową albo dołączysz do naszej facebookowej grupy. Linki do newslettera i do grupy oczywiście w opisie tego odcinka podcastu. Tam również znajdziesz link do wszystkich materiałów dodatkowych i do specjalnego formularza, w którym możesz zadać mi pytanie, a ja odpowiem nagrywając odcinek podcastu. Dlatego teraz zatrzymaj się, zapisz do newslettera, dołącz do grupy, zadaj mi pytanie, a ja na ciebie poczekam. Gotowe? Świetnie. W takim razie do dzisiejszego tematu. Jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. J K Rowling wydaje pierwszą książkę o Harrym Potterze, Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Microsoft wypuszcza przeglądarkę Internet Explorer cztery, a dwaj studenci w Kalifornii rejestrują domenę google kropka com. Do kin wchodzą trzy hity: Titanic, Faceci w czerni i Jurassic Park. Wszystkie filmy powstają dzięki technologii komputerowej. A skoro o komputerach mówimy, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku standardem był dysk twardy o pojemności cztery giga. Mniej niż dzisiaj posiada przeciętny smartfon. Domowe komputery działały pod kontrolą Windowsa dziewięćdziesiąt osiem, a port U S B był absolutną nowością. Tylko ci, którzy dorastali w tych dzikich technologicznie czasach, pamiętają dźwięk modemu łączącego się z internetem. I jeśli masz wystarczająco dużo lat, żeby to pamiętać, być może przypominasz sobie, jak w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku cały świat wstrzymał oddech, przyglądając się starciu między człowiekiem a komputerem. Blisko dziesięć lat wcześniej na Uniwersytecie Carnegie Mellon rozpoczęto pracę nad komputerem Deep Thought, po polsku Głęboka Myśl. Nazwa pochodziła od fikcyjnego komputera pokładowego z książki Autostopem przez Galaktykę Douglasa Adamsa. Deep Thought miał tylko jedno zadanie – grać w szachy. Przez prawie dekadę trenował, analizując setki tysięcy turniejów szachowych. W efekcie stał się superkomputerem, a projekt przejął I B M, który zmienił nazwę komputera na Deep Blue. Firma zaczęła się jednocześnie zastanawiać, jak grający w szachy superkomputer może zarobić pieniądze. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku ustanowiono nagrodę Friedrich Prize w wysokości stu tysięcy dolarów dla pierwszego komputera, który pokona najlepszego szachistę na świecie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku najlepszym szachistą na świecie był rosyjski arcymistrz Garry Kasparov, a najlepszym komputerem Deep Blue. jedenastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku komputer po raz pierwszy okazał się lepszy od człowieka, pokonując Kasparowa wynikiem trzy do dwóch. Po porażce z komputerem Kasparov zastanawia się, czy to koniec ery dominacji człowieka w szachach. Kilka lat później w hiszpańskim León zorganizował niezwykły turniej, który miał odpowiedzieć na jego pytanie. Tym razem naprzeciw siebie zasiedli Kasparov i jego wieloletni rywal Wasilij Topalow. Wcześniej ich mecze kończyły się zdecydowaną przewagą Kasparowa cztery do zera. Tym razem jednak sytuacja wygląda inaczej. Obaj gracze mieli za sojuszników komputery. Kasparov korzystał z programu Fritz pięć, a Topalow z ChessBase siedem zero. Te maszyny były ówczesnymi cudami technologicznymi. W ciągu zaledwie sekundy potrafiły przeanalizować od dwóch do trzech milionów pozycji, przewidując ruchy przeciwnika z niespotykaną dotąd precyzją. Mimo wsparcia maszyn, gra między przeciwnikami jest zacięta. Kończy się remisem. Ale prawdziwy przełom miał dopiero nadejść. W roku dwa tysiące piątym odbył się turniej inny niż wszystkie. Tym razem szachowe drzwi otworzyły się dla każdego, od arcymistrza po amatora. Wśród uczestników znaleźli się Zachary Steven i Steven Carmon. Dwójka amatorów, o których wcześniej nikt nie słyszał. Przyjaciele postanowili spróbować swoich sił, korzystając z programów, które sami napisali. Naprzeciwko nich usiedli dwaj rosyjscy arcymistrzowie, wspomagani przez mocniejsze komputery i precyzyjniejsze programy. Ale ku zdziwieniu wszystkich, to Steven i Carmon wygrali ten pojedynek wynikiem dwa do jednego. I po raz pierwszy w historii szachowi amatorzy pokonali arcymistrzów, a kluczem do zwycięstwa okazały się nie umiejętności szachowe, a umiejętność dogadania się z komputerem. Ten turniej udowodnił, że technologia nie tylko zmienia zasady gry, ale także pozwala odwrócić losy na korzyść osób, którym wcześniej brakowało przewagi. Gary Kasparov, zafascynowany ich stylem gry, nazwał go stylem centaura. W mitologii greckiej centaur był stworzeniem z pogranicza światów. W połowie koniem, w połowie człowiekiem. Łączył w sobie zwierzęcą siłę i ludzką przebiegłość. Stali się jednością. Podobnie Steven, Carmon i ich komputery stały się jednością. Ludzie planowali strategię, decydowali o ofensywie lub obronie i opierali się na intuicji oraz kreatywności. Komputer z kolei wykonywał precyzyjne analizy, przewidywał ruchy przeciwników i podpowiadał najlepsze strategie. Gary Kasparov przyznaje, że dziś każda aplikacja szachowa na smartfona jest w stanie go pokonać. Jednak historia Stevena i Carmona sprzed niemal dwudziestu lat pozostaje aktualna. Jaki morał z niej płynie? Każdy, bez względu na obecny poziom umiejętności, może stać się znacznie lepszym specjalistą, jeżeli odważy się zostać centaurem i połączy swoje mocne strony z możliwościami, które daje sztuczna inteligencja. Potwierdziły to badania przeprowadzone przez Harvard Business Review, M I T i Boston Consulting Group. Wiosną tego roku naukowcy ocenili pracę siedmiuset pięćdziesięciu ośmiu konsultantów, którzy wykonywali zadania kreatywne, analityczne, twórcze i perswazyjne. Uczestników tego nietypowego eksperymentu podzielono na dwie grupy. Jedni pracowali bez wsparcia sztucznej inteligencji, drudzy korzystali z czata G P T. Wyniki? Po pierwsze, konsultanci wspierani przez sztuczną inteligencję wykonywali o dwadzieścia pięć procent więcej zadań. Po drugie, byli o dwanaście procent szybsi. I po trzecie, ich praca została oceniona o czterdzieści procent wyżej. Ale powoli, bo to nie różnice między grupami są najbardziej zaskakujące. Największe wrażenie robi przepaść w jakości pracy poszczególnych osób z i bez wsparcia sztucznej inteligencji. Przed badaniem naukowcy ocenili wyniki każdego pracownika, jak w każdej firmie. Jedni wypadli lepiej, inni gorzej. Okazało się jednak, że u niektórych jakość pracy dzięki sztucznej inteligencji poprawiła się o prawie połowę. Co ciekawe, ci, którzy skorzystali najwięcej, pracowali podobnie jak Steven Carmon i ich komputery podczas legendarnych zawodów szachowych. Ludzie odpowiadali za strategiczne planowanie, a A I zajmowało się taktyką. Przykład? Bardzo proszę. Modele językowe takie jak ChatGPT świetnie przetwarzają dane i analizują teksty, ale nie rozumieją kontekstu tak dobrze jak człowiek. Uczestnicy zlecali sztucznej inteligencji przygotowanie streszczenia dłuższego tekstu, ale wcześniej sami wskazywali, na jakie fragmenty A I powinna zwrócić uwagę. To właśnie dzięki temu podziałowi ról człowiek określa cele i priorytety, a A I wykonuje techniczne zadania. Współpraca okazała się tak skuteczna. Jak w takim razie ty możesz wykorzystać sztuczną inteligencję w swojej pracy, aby poprawić jej wyniki? Najpierw musisz zrozumieć, że granica między zaletami ludzi a mocnymi stronami sztucznej inteligencji jest płynna. Ona nie przypomina linii prostej, jest falująca i zmienia się. Ja na przykład dobrze radzę sobie z praktycznym zarządzaniem projektami. Potrafię rozpisać zadania, ustalić terminy, przypisać odpowiednim osobom odpowiedzialność. Ale nie przepadam za tworzeniem długoterminowych strategii czy pracą nad szerszym obrazem. Mówiąc obrazowo, widzę drzewa, ale czasami nie zauważam całego lasu. Natomiast u ciebie może być całkowicie odwrotnie. Może ty świetnie analizujesz ogólny plan, ale trudniej wejść ci w szczegóły. I właśnie dlatego drugim etapem formułowania sojuszu ze sztuczną inteligencją jest określenie swoich silnych i oczywiście słabych stron. Następnie oddelegowanie zadań, w których możesz potrzebować pomocy, właśnie do sztucznej inteligencji. Spójrz, jeśli prowadzisz lokalną kawiarnię i jesteś mistrzem w budowaniu relacji z klientami, pamiętasz ich imiona, ulubione zamówienia, ale być może masz trudności z analizowaniem danych sprzedażowych.
Wtedy A I może Ci pomóc. Wykorzystaj sztuczną inteligencję do analizy trendów i prognozowania, które produkty będą cieszyły się największym powodzeniem w danym sezonie. Dzięki temu lepiej zaplanujesz promocję, a zaoszczędzony czas poświęcisz na to, co lubisz najbardziej, czyli kontakt z klientami. A jeśli jesteś kreatywnym grafikiem, który świetnie projektuje wizytówki albo strony internetowe, natomiast masz problem z zarządzaniem czasem, możesz poprosić A I o stworzenie harmonogramu projektów, ustalenie priorytetów i pilnowanie Twoich terminów. W ten sposób skupisz się na swojej twórczej pracy, a nie na logistyce. Ale jest jeszcze jeden, ostatni etap współpracy ludzi i sztucznej inteligencji. Obserwacja i wyciąganie wniosków. Pamiętasz? Granica kompetencji jest zmienna. To, w czym dziś jesteś słaby, jutro może okazać się Twoją mocną stroną. Na przykład, jeśli korzystasz z A I do planowania zadań, ale z czasem zauważasz, że idzie Ci coraz lepiej, zmień obszar współpracy i wykorzystaj sztuczną inteligencję do nowych zadań. Regularny przegląd wyników raz w miesiącu albo kwartalnie pomoże Ci zachować balans między Twoją pracą a pracą sztucznej inteligencji. A żeby stało się to jeszcze prostsze, zajrzyj do opisu tego odcinka podcastu, znajdziesz tam materiały dodatkowe, kolejne inspiracje i pomysły, jak możesz wykorzystać sztuczną inteligencję, żeby pracować lepiej, żeby osiągać więcej. A gdy już tam zajrzysz, udostępnij ten odcinek dalej. Na pewno znasz kogoś, komu ta wiedza, tak samo jak tobie, może się przydać. Udostępnij ten odcinek na Facebooku, w Messengerze, w mailu, w WhatsAppie, jakikolwiek sposób będzie świetny. A zaraz potem zasubskrybuj podcast Marketing z głową. Bez względu na to, czy oglądasz mnie na YouTubie, słuchasz na Spotify czy Apple Podcast, warto zasubskrybować. A na dzisiaj to wszystko. My jak zwykle słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu Marketing z głową, marketingowego podcastu numer jeden w Polsce. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.